Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety obfitych zbiorów i przepisy na smaczne dania. Potas wspomaga rozwój nadziemnych części roślin, wapń wspomaga rozwój zielonej masy i przeciwdziała rozwojowi drobnoustrojów chorobotwórczych, sód równoważy gospodarkę wodną komórek i pomaga alkalizować glebę. Fosfor aktywuje tworzenie korzeni, C O poprawia wzrost roślin, magnez wspomaga syntezę chlorofiłu, krzem spają komórki. Zastosowanie popiołu drzewnego w ogrodzie warzywnym. Dachniki już dawno zidentyfikowały przydatne właściwości nawozu popiołowego na swoich działkach. Nawóz w postaci popiołu jest cenną substancją zawierającą dużą liczbę przydatnych pierwiastków. Popiół jest magazynem użyteczności i jest stosowany w postaci suchej i rozpuszczonej. Nawóz organiczny pomaga poprawić glebę, a dokładniej substancja ta zmniejsza zawartość azotanów, jak wiadomo duża ilość azotanów gromadzi się w owocach i niekorzystnie wpływa na organizm ludzki. Główne zalety popiołu drzewnego są następujące: bogate odżywianie roślin, zwalczanie szkodników i chorób, dezynfekuje glebę, optymalizuje kwasowość gleby, promuje wzrost zielonej masy. Ważne jest prawidłowe stosowanie nawozu popiołowego, ponieważ w niektórych przypadkach może on być szkodliwy. Nawożenie pomidorów i ogórków przynosi doskonałe efekty, ponieważ warzywa te są uprawiane w sezonie wegetacyjnym, a zatem wymagają potasu i wapnia. Podczas nawożenia można przykryć grządki cienką warstwą nawozu lub podlać roztworem trzy łyżki suchej masy na litr wody. Skutecznym środkiem do ukorzeniania sadzonek jest suchy popiół, około piętnaście gramów na jednego studzienkę. W przypadku upraw dyni i cukinii popiół drzewny stosuje się około trzy razy w sezonie wegetacyjnym, podczas kopania, sadzenia i podlewania. Papryka i bakłażan są traktowane dwukrotnie podczas kopania gleby na wiosnę i podlewania, przybliżone zużycie wynosi sześćset gramów na metr. Grządki czosnku nasieje jesienią w dawkach dwie filiżanki na jeden metr kwadratowy. Popiół drzewny jest cennym magazynem użytecznych substancji, a ponadto nie wymaga inwestycji kapitałowych i pomaga hodowcom daczy uzyskać długo oczekiwane zbiory. Nawożenie popiołem drzewnym – przepisy na stosowanie. Wiele osób zadaje pytanie, jak używać popiołu drzewnego. Postaramy się szczegółowo opisać kilka prostych przepisów. Infuzję do top dressingu wykonuje się w prosty sposób. Najważniejsze jest to, że suche podłoże popiołu po spaleniu drzew osiadło, a następnie suchą substancję o masie czterysta gramów należy wymieszać w wiadrze z gorącą wodą, przykryć i nalegać na trzy dni. Taki roztwór stosuje się do nawożenia korzeni i opryskiwania drzew ogrodowych.
Opryskiwanie jest zalecane przy spokojnej, bezwietrznej pogodzie, najlepiej wczesnym rankiem lub wieczorem. Doskonały efekt daje dokarmianie dolistne gorącym wywarem, który przygotowuje się w następujący sposób: półtorej szklanki popiołu. Zalać wrzącą wodą, gotować przez trzydzieści minut, następnie ostudzić i rozcieńczyć w dziesięciu litrach wody. Dla lepszego efektu podczas przetwarzania w roztworze można dodać trochę, sześćdziesiąt gramów, skroplonego mydła domowego. Takie rozwiązanie pomaga w walce ze szkodliwymi owadami ślimaki, ślimaki, mszyce, pchły krzyżowe, drutowce i chorobami nematody. W przypadku ogórków nawóz ma doskonały wpływ w fazie tworzenia jajników. W tym celu podczas kwitnienia krzewy są podlewane naparem, który przygotowuje się w następujący sposób: czterysta gramów popiołu wlewa się do wiadra z wodą, broni i podlewa pięć dziesiątych litra na zak. Przygotowanie roztworów nie wymaga dużej ilości czasu. Podczas sadzenia ziemniaków użyj suchego podłoża, do tego w otworze przynieś dwie łyżki stołowe, możesz również zrobić popiół, zanurzając trzy łyżki na każdy zak, a podczas kopania na jeden metr kwadratowy gleby przynieś dwieście gramów popiołu. Przed wykonaniem zabiegu popiołu należy znać poziom kwasowości gleby. Jeśli gleba jest zasadowa, wykonanie popiołu nie jest możliwe. Jeśli jest kwaśna, popiół pomoże zrównoważyć kwasowość gleby i zbliżyć się do neutralnej. Mamy nadzieję, że nasz artykuł pomógł Ci zrozumieć przydatne właściwości tego cennego nawozu, który jest całkowicie darmowy, a ponadto nie szkodzi żywym istotom.